Naprawdę piecmy wszyscy, ale zróbmy to z jakąś wnikliwością i sztuką, bo chcemy dostarczyć naszej, po to pieczemy w domu, żeby powiedzieć, moja żona piecze, jest zdrowe. A co to znaczy jest zdrowe? No co to znaczy jest zdrowe? Już nie jest potrzebny pośrednik piekarz w piekarni, który jeszcze tam dosypie. Zazwyczaj dosypie. Ale to jest tylko jeden element tej układanki, który trzeba z tego wyjąć, żeby móc powiedzieć, że upiekliśmy w domu zdrowe chleby. Jeśli nie było fermentacji, jeśli mąki nie były organiczne, jedyne, czego nam nikt nie zabierze w domowym piekarstwie, jest satysfakcja z pieczenia, błysk w oczach rodziny, piękny zapach przy wyjmowaniu z pieca. Uczymy czegoś dzieci, pokazujemy coś dzieciom. Ale nie możemy powiedzieć, że upiekliśmy w domu zdrowy chleb, jeśli te elementy zostały pominięte, skrócone, bo jak ma być tanio, to czy my se to zrobimy sami w domu w maszynie do chleba, czy kupimy w Biedronce, wielkiej różnicy, proszę mi wierzyć, nie ma, bo mąka była standaryzowana. Ale jeśli chcemy później powiedzieć, że zrobiliśmy zdrowy chleb, to nie łudźcie się, że tak to się zadzieje.